Podpisanie umowy proobronnej między Ministrem Obrony Narodowej a Fundacją na Rzecz Obronności i Bezpieczeństwa Kraju Combat Alert z jednej strony jest docenieniem naszego wieloletniego zaangażowania na rzecz budowania społecznego zaplecza sił zbrojnych, z drugiej strony stwarza zupełnie nową rzeczywistość prawną funkcjonowania organizacji proobronnych w naszym kraju. Dlatego że minister zobowiązuje się do wspierania celów statutowych naszej organizacji, wsparcia logistycznego, merytorycznego, upraszcza również relacje organizacji proobronnej z jednostkami wojskowymi. Do wsparcia naszych instruktorów poprzez wysyłanie ich na specjalistyczne kursy wojskowe. Natomiast organizacja proobronna zobowiązuje się do wsparcia procesu dydaktycznego klas mundurowych.